Przejdźmy do twojej najważniejszej życiowej roli.
Tak.
Roli taty. Masz córeczkę i powiedz, czy ten twój cudowny, parodystyczny, komediowy talent, dryg przydaje się w ojcostwie.
Mam nadzieję, że będzie bardziej przydawało, <laughs> bo na razie nasza córka jest na etapie mamy jednak bardzo. I tam ostatnio słyszę, idź sobie. Ja ją próbuję jakoś rozbawiać. O, ostatnio się przydało, jak ją ugryzła osa.
I sobie.
Nic jej się na szczęście nie stało, no ale to troszeczkę dziewczynka 2 lata, wiadomo, że niemiłe, trochę popłakała.
No niemiłe. Tak. Tak.
Ale nie parodiowałem nikogo, tylko jakby udawałem, że osa ugryzła mnie że mnie ugryzła
No.
w rufę. Rufę. Osa ugryzła mnie w rufę. Ugryzła mnie w rufę. I ją to z bólu jakby wydobyło, bardzo się cieszyła. Wtedy. Biega, się biega, no to nie, ale nie wiem, czy to wymaga, to była parodia kogokolwiek, to przywołałem siebie w takie zadanie sobie aktorskie dałem.
Okej.
A w innych sytuacjach, odciągnąłem jej uwagę chwilę, ja, ty wiesz, że używa słowa rufa teraz dosyć często.
I odciągnąłeś jej uwagę. Aha. <laughs> Pierwszy raz słyszę określenie na rufę rufa, no bo przecież nie...
Nie, bo ja nie użyłem tego określenia, chyba, jakieś podobne. Też dwie sylaby w każdym razie.
Popłakałam się. Ale dobra, zaraz się ogarnę. Słuchaj, to gdzie jest dla ciebie miejsce? Jeśli chodzi o życie twojej córeczki i twoje, te relacje wasze, no.
Jak nie ma idź sobie.
Jak nie ma i ciebie.
O, jak nie ma idź sobie, to chodzimy na ziół, chodzimy na tego, robimy mampę, Na zjeżdżalnię, na ziół albo na buju.
Na cio? Na cio? Na ziu? Aha, na ziu.
Chwila się teraz ostatnio było, jak ją, no jednak staram się pilnować, bo ona włazi na jakieś takie, na tych placach zabaw, na takie, wydaje mi się, że jednak dla większych dzieci zjeżdżalnie. Tak jak ja bym chciał zjeżdżać, nie, może nie z Pałacu Kultury, ale z Prudencjala. <laughs> Z redakcji, prosto z redakcji przez okno.
Aleś wymyślił.
Natomiast ja jej pilnuję, ostatnio usłyszałem, nie pilnuj mnie, nie pilnuj mnie, tata, nie pilnuj, siadaj, tu siadaj. Wskazała mi jakąś kłodę i że no nie tylko, ona mówi, ja cię asekuruję, nie dotykając cię. Nie, nie pilnuj.
Nie pilnuj, no, okej.
Nie pilnuj. No, okej, I told you not to pilnuj mnie. Po polsku nie rozumiesz, człowieku? Moje ci nie pilnuj mnie. Tak mówi do mnie moja córka.
No.
Nikt nie widzi, że patrzę, czy ktoś cokolwiek słyszał, ktoś inny nie. Pilnuj mnie? Jeszcze raz mnie przypilnujesz? Inaczej rozmawiamy. Dzwonię po mamę. Nic nie rozumiesz?
Ja się skończę z tobą! Daj mi odetchnąć. I co jeszcze razem robicie z córeczką?
A! Ja mojej córeczce śpiewałem ongiś, była trochę mniejsza i nie mogła protestować, kołysanki. Takie wytrząsanki, bo ją Znaczy ja nią trząsłem sobie do rytmu, jakby trząsłem i to rzeczywiście wzbudzało grozę jakby wśród...
Kołysanki, wytrząsanki. I jak to wyglądało?
No nie.
Śpi, aniele mój, śpi, aniele mój.
Nie, to wygląda... To jest 2 razy 5, tak tyle zjeść masz chęć.
Ale
Czy dostaniesz go? Nie powiem jeszcze, bo wciąż nie chcesz spać.
daktyla chcę, bo lubię je.
Nóż mać.
I to...